Cześć, cześć, cześć w ostatni dzień roku 2021. Wiele osób prosiło nas, żebyśmy pokazali, jak wygląda nasz domek na kółkach w środku. Dlatego też dzisiaj stworzyliśmy dla Was ten oto materiał. Zaczniemy sobie naszą wycieczkę od samego przodu samochodu. Tam siedzi Bartek, który obsługuje tutaj <laughs> gimbala i telefon. Bartek, możesz się odzywać. Przywitaj się ładnie.
Mogę. Dzień dobry, cześć.
<laughs> No więc tak, słuchajcie, jesteśmy w naszej pierwszej części. Pokażmy drzwi, Bartek, żeby wszyscy wiedzieli, że którą stroną się tutaj do nas wchodzi. Więc tak, mamy drzwi. Na razie jest taki klimacik dosyć świąteczny, więc ja zapalę światła. Tutaj mamy z tej strony światełka. O, mamy zapalone, więc jest teraz bardzo, bardzo fajnie jasno. I cóż, jesteśmy w naszej kuchnio, salono-jadalni. Aha, i jeszcze mamy tutaj przedpokój, ale jest dosyć fajnie, całkiem, jeśli chodzi o miejsce, jest go sporo. Stół, który możemy sobie obrócić. Ja tego teraz nie będę robić, bo nie będę w stanie tutaj tego <laughs> pokazać. Ale tak, mogę się tutaj zmieścić jeszcze dalej, więc spokojnie dwie osoby mogą sobie tutaj siedzieć. Są zresztą też pasy, więc jak podróżują cztery osoby kamperem, to śmiało dwie osoby mogą siedzieć właśnie tutaj. Tu, Bartek, możesz pokazać, też mamy gniazdko i mamy wejścia USB do ładowania na przykład telefonów. Okienko. We wszystkich okienkach mamy takie rolety, żaluzje do zasłaniania, więc teraz możemy sobie zasłonić, skoro jest ciemno. Oczywiście klimatyczne zasłonki. I coś, co jest na górze, czyli pierwsza szafka. Mam nadzieję, że nic na mnie nie spadnie. Tak, tu mamy zawieszone lampki, ale tam spokojnie kilka rzeczy może się zmieścić. Przejdziemy sobie teraz dalej. Muszę teraz wyjść, no ale tak to wygląda, słuchajcie, jeśli chodzi o poruszanie w kamperze. Trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Idziemy sobie dalej i jesteśmy w naszej części z kuchnią. I teraz, Bartek, musisz się przemieścić tutaj do mnie. Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz. Tutaj jest łóżko. Nad nami jest łóżko, na którym spokojnie może spać jedna osoba. Wystarczy, że kliknę sobie. Tak, zjadą nam lampki, <laughs> ale takie rzeczy są super w trakcie nagrywania. Wystarczy, że sobie zjadę i jeszcze mogę? Okej.
Teraz możesz wstać i pokazać tutaj górę. Mamy łóżko i spokojnie jedna osoba może sobie tutaj wejść.
Ograniczenie tego łóżka kilogramowe jest do 150.
150 kg.
150 kg i zalecany wiek dziecka, gdyby tu miało dziecko spać, to 6 lat. Chodzi o to, że mamy tutaj jednak przestrzeń między samochodem.
Aha, czyli że można spać po prostu, więc no na ten aspekt trzeba zwrócić uwagę na pewno. Bardzo fajna rzecz, która nam się super sprawdza, czyli ta półka nad naszym kokpitem, jak ja to nazywam. Trzymamy tam wszystkie szaliki, czapki, idealne do szybkiego wyjścia, jakieś chusteczki pod ręką.
Zapasowy telefon, czapki, maseczki.
Tak.
Tak. Tu większość takich rzeczy się znajduje, bo to jest największe. No i właśnie tutaj oczywiście też są światła.
Tak. Jako że Barbara zabrała ze sobą bardzo, bardzo dużo rzeczy, to jeśli chodzi o czapki i szaliki, to tak to wygląda. Dobra, wracam z łóżkiem na górę. Jeśli uda mi się teraz kliknąć dobrze. Wracamy sobie na górę.
Na maksa. Ono się samo zablokuje.
O, zablokowało się. Więc teraz tak, jesteśmy w kuchni, słuchajcie. Możesz pokazać też, co zimą sprawia nam problem. Musimy sprzątać cały czas, non-stop. Wykorzystaliśmy wycieraczki, żeby stawiać sobie buty. Nie było tutaj żadnego w kamperze takiego rozwiązania na zimę. Warto o tym pamiętać, jak wyjeżdżamy zimą, bo taka duża, ogromna tutaj wycieraczka, nawet dopasowana, sprawdziłaby się idealnie. Te nam też jakby zastępują taką matę. Kolejne dwie szafki i teraz tutaj fajne rozwiązanie, bo wypożyczając kampera ja nie spodziewałam się, że będzie takie wyposażenie, a rzeczywiście mamy tutaj, słuchajcie, tak, szklanki, kubeczki, wszystko jest w większości przypadków plastikowe, nawet kieliszki, które dzisiaj sprawdzą się idealnie, no piękna porcelana plastikowa na naszego szampana sylwestrowego, ale kubeczki, szklanki, to wszystko jest w naszym kamperze. Kolejna rzecz. No tutaj trzymamy słodkości, wiadomo, ale miski również plastikowe, miseczki mniejsze, zastawa, naprawdę, aha, tutaj jeszcze tak schowałam, słuchajcie, pomidorki, no tak to wygląda życie w kamperze, piękne, piękne talerzyki, tutaj na kolację, tak. Och, i kolejna rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić, czyli kuchenka, którą podnosimy w ten sposób.
To nam niestety akurat wypada, ale no takie rzeczy się zdarzają. Bartek to mi potrafi tutaj założyć. Trzy palniki odpalane na zapalnik, zapalarkę. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Hop. I jest, wyłączamy. Tak to wygląda. Lecimy sobie dalej. Aha, <laughs> kolejna ważna sprawa. Przed chwilą zasunęłam szufladę, ale tutaj mamy takie jakby, jak to nazwać, nie guziczki, uchwyty, które są wciskane. Na czas jazdy te wszystkie guziczki muszą być wciśnięte, żeby szuflada po prostu nam się nie wysunęła w czasie jazdy. O tym trzeba bardzo pamiętać. To jest po to, żeby nam nie uderzała szybka.
Nie, to jest po to, żeby szybka nie została uszkodzona przez działający palnik w momencie, w którym stoi na nim patelnia.
A, okej, dobra, okej.
To jest taka metalowa osłonka tej osłonki szklanej.
Ja się jeszcze tego kampera cały czas uczę, to trzeba będzie tutaj włożyć, bo to się po prostu wyjmuje. A, no i właśnie, to się wyjmuje. To sobie odkładamy. Tutaj oczywiście też mamy roletę na okienku.
Co ważne wspomnieć musisz, to o czym zapomniałeś, to że każda roleta ma roletę i moskitierę.
Ach, tak.
Z jednej strony wyjeżdża moskitiera, teraz nie ma nic, a teraz roleta, co by było.
Tak. No i kolejna ważna rzecz, czyli wszyscy się zawsze zastanawiają, gdzie tutaj w kamperze jest zlew. Otóż jest. Nie we wszystkich kamperach znajduje się taka taca. W kamperach, które jadą z nami, tak naprawdę nie ma czegoś takiego, tylko my to mamy, a to wiele ułatwia, bo nie dość, że pełni taką funkcję, że zatrzymuje nam wszystko to, co jest tam pod spodem, to jeszcze możemy sobie fajnie tutaj ułożyć na przykład płyn do naczyń, gąbki, a potem traktować to sobie jako tacę nawet do przenoszenia śniadania. No i tak to wygląda u nas. Płyn do mycia naczyń, co najlepsze, on już był w wynajętym kamperze. Gąbeczki, które zabrałam, ale gąbeczki też dostaliśmy, ściereczki. To jest korek, który zazwyczaj jest zamknięty, ale trzeba o nim pamiętać, jak ta brudna woda się zlewa. No i jakby wszystko jest tutaj idealnie dopasowane. Ja już się przyzwyczaiłam do tej kuchni i bardzo fajnie mi idzie gotowanie. No ale to co ważne, trzeba sprzątać. Na bieżąco sprzątamy, bo przejście tutaj jest wąskie, żeby niczego nie zrzucić, to wszystko sobie odkładamy. Więc teraz tak, szuflady, tak jak pokazywałam, pełne wyposażenie. Jakby to wszystko, tutaj jest tylko jeden mój nóż, który ja zabrałam z domu. Ale jeśli chodzi o sztućce, czy uchwyty do garnków, patelni, duże łyżki. No tak naprawdę mamy pełne wyposażenie, tak jak w domu, jeśli nawet czasami nie lepsze. Tutaj jest bardzo fajna szuflada, którą ja zapakowałam, ona była całkowicie pusta. To są zabrane przeze mnie rzeczy z domu, herbatki, jakieś takie leki, kakao. O, tak to wygląda, super, można tutaj sobie wszystko ustawić. I kolejna szafka. Szafka, aha, tutaj są nasze dobroci sylwestrowe, ale tak, zestaw garnków, patelnia, czajnik, miska z takim sitkiem, ekspres do kawy na kapsułki, o czym ja kompletnie zapomniałam, że to mamy, a mega super sprawa. No i duża, duża szafka przedzielona na pół, ale nie będę Wam jej otwierać, bo tam trzymam brudne rzeczy aktualnie, <laughs> bo gdzieś to trzeba trzymać. I teraz tak, wieszaczki. My trzymamy tutaj kurtki, ja pozwolę sobie je teraz zdjąć i przełożyć. Lustro, w którym można się idealnie, pięknie przejrzeć. Tak to wygląda. Lecimy dalej. Lodówka. W każdej kuchni powinna być lodówka i u nas też jest taka lodóweczka. Wszystko jest przemyślane. Uchwyt, który sobie naciskamy. No i lodóweczka wypełniona po brzegi. Jest też zamrażalnik, więc ideolo. Co mamy w zamrażalniku? Lód. Okej. Zamykamy. Kolejna super sprawa, czyli chłodzona szuflada. Druga część lodówki. Tu już mamy, proszę bardzo, przygotowany szampan na dzisiaj. Zamykamy. I może łazienka. Mnie osobiście to pomieszczenie zastanawiało najbardziej, czyli jak będzie wyglądała toaleta i łazienka i czy dam sobie radę. Więc tak, wchodzimy, otwieramy drzwi. Jest to u nas bardzo fajnie rozwiązane, bo wszystko jest w jednym miejscu. Światło zapalamy w tym lewym rogu. I teraz tak, mamy nasz kibelek. Mamy takie rozwiązania dosyć ciekawe, jeśli chodzi o chwytaki na przykład pastę, szczoteczkę, mydełko. To wszystko było na wyposażeniu w kamperze, lustro, prysznic. Może teraz ja przejmę, ale nie, dobrze. Prysznic, słuchajcie, ja spróbuję wejść do tego prysznica, żeby Wam pokazać, jak to działa. Więc teraz tak, tutaj odczepiam sobie uchwyt, zamykam drzwiczki i tak naprawdę mogę korzystać z prysznica bez najmniejszego problemu. I co ciekawe, On jest bardzo, bardzo ładny. No tutaj mamy taką armaturę czarną, pięknie. No i kibelek, słuchajcie, no, nam zależy na tym, żeby to wszystko było naturalne, prawdziwe, co Wam pokazujemy, więc pokażę Wam, jak to działa, bo nie ukrywam, że to było też stresujące. Ważna, istotna rzecz, przed użyciem musimy przesunąć taką wajchę. Ja nie będę teraz otwierać, ale ta wajcha powoduje, że otwiera nam się taki spust i mamy po prostu otwór, tak żeby nieczystości spadały bezpośrednio do kasetki na... No wiadomo na co. A tutaj mamy spuszczanie, przycisk do spuszczania wody, więc no jest elegancko, słuchajcie. No każdy się zmieści, jakoś sobie radzimy. <laughs> Możesz mówić do mnie, Bartłomiej.
Że można obracać.
A, tak, można obracać sobie, no jakby...
Bo niektórzy wolą siedzieć tak, inni tak, więc...
Tak, więc no, tak to wygląda u nas. Ja teraz wychodzę, gaszę światło. Aha, tutaj oczywiście są w łazience jeszcze, pokażmy Bartek na górze, bo są szafeczki niewykorzystane przez nas akurat. A tutaj, tak, pajęczynki. No i tu słuchajcie, też jest szafka duża, tam można trzymać sobie albo jakiś papier, albo dodatkowe detergenty. No i ja teraz wychodzę z naszej łazienki i uwaga, teraz będę wchodzić do sypialni. Męczyłam się, słuchajcie, tym oprowadzaniem. Aha, tu są jeszcze bardzo fajne schowki. Też nie będę otwierać, bo tam z kolei brudne rzeczy trzyma Bartek. A tutaj też dodatkowy schowek na przykład napoje w naszym przypadku. I uwaga, zanim wejdziemy do sypialni, to mamy garderobę. Nie otworzę tej szafki, bo dzieje się tam dużo. Tu jest większość naszych ubrań, ale ta szafa to jest największa szafa w naszym kamperze. Ja teraz, słuchajcie, śmigam na górę. I uwaga, jestem na łóżku. I teraz spróbuję zapalić światło. Tu mamy takie światełka. W naszym kamperze jeszcze robiliśmy przed chwilą zakupy, więc takie rzeczy jak butelki, no na razie rzuciliśmy na łóżko w czasie jazdy, żeby one nam nie spadły, ale będziemy się powoli rozpakowywać. Łóżko, słuchajcie, dwuosobowe, wymiar dokładny tego łóżka 160.
Chyba 160 na 2 metry na pewno, bo ja...
Bartek się tu mieści normalnie, może się rozprostować, więc naprawdę jest fajnie, można podziwiać.
Tak, co ważne, ja w ogóle stoję cały czas wyprostowany.
A, tak, Bartek jest wyprostowany i ma jeszcze jakieś 20 cm do naszego sufitu. Trzy szafki. Dobra, spróbuję otworzyć tą jedną, ale tu będzie się działo generalnie.
Tak, tam są moje bluzki. Ale fajne rozwiązanie, wszystkie są zapełnione i to są szafki na ubrania. Aha, łóżko też może się poruszać. Góra, dół. My mamy teraz chyba maksymalnie w dole.
Tak.
Tak, żeby nam po prostu łatwo było do tego łóżka wejść. Oczywiście Barbara powiesiła sobie lampeczki, co by było klimatycznie na święta. Skrzynka, która bardzo denerwuje Bartka, ale według mnie jest super rozwiązaniem, ponieważ mam w niej wszystkie rzeczy,
Które mogłyby być w szafce w łazience, ale...
kosmetyki, żele, pod prysznic i tak dalej. Wszystko w jednym miejscu. To jest moja przenośna skrzyneczka. No i <laughs> uwaga, uwaga, chyba najlepsza rzecz. Znaczy najlepsza. W sumie to rzadko korzystamy z tego, że tak powiem, udogodnienia. Mam tutaj swój prywatny, osobisty telewizorek. Teraz go włączam. I co mi się włączy? Jaki kanał?
Teraz sprawdzimy, ale chyba...
Chyba nic. TVN.
TVN jest ustawiony. Tak, przed chwilą w każdym miejscu, w którym jesteśmy, musimy zaprogramować kanały.
Tak.
Tutaj wykryło nam 48 kanałów, to 43, z tego 10 radiowych.
Tak. Więc tak to... O, tu jest jakiś rozpraszacz, nas teraz rozpraszył. Ale tak, no mamy telewizor, więc jakby jest to jakaś fajna opcja na to, żeby spędzić czas, jak pada deszcz, albo jesteśmy w jakimś miejscu, w którym no kompletnie nie mamy co zwiedzać. No my rzadko korzystamy z telewizora, bo nie po to mamy kampera i spędzamy w nim święta i Nowy Rok, żeby oglądać telewizję, bo dosyć dużo się dzieje. Tutaj mamy bardzo fajną rzecz, chociaż jak do tej pory gwiazd nie było widać, taki świetlik, okno, które możemy otworzyć i no i super. No i ważna rzecz, wszędzie mamy takie rozwiązania.
Co by oddzielać się, gdyby tutaj dwie osoby spały, a jedna chciała tam.
Tak. Dokładnie, czyli jeśli tutaj mamy więcej osób w kamperku, to po prostu jedna osoba może sobie spać tam na górze, a my możemy się śmiało oddzielić. Co ważne, tam pod tym łóżkiem, które zjeżdża, można położyć deskę i będzie czwarte łóżko, nie?
Tak.
Powiedz mi do mnie.
Dobra, robimy wymianę, teraz pokażemy z drugiej strony kampera.
Och, z drugiej strony kampera.
Nie, przechodzisz.
A, ja muszę teraz przejść, no właśnie. I teraz słuchajcie, to jest niezły myk. <laughs> Bartłomiej prawie upadł, ale jakoś się mieścimy. Więc tak to wygląda teraz z tej strony.
No i właśnie, ja sobie usiądę. Mamy przekręcone fotele, fotel pasażera i fotel kierowcy, które też możemy wykorzystać do siedzenia sobie tutaj razem.
On jest teraz w bok, bo tak mi jest wygodniej, a Basi jest tak wygodniej i wtedy jest więcej miejsca po prostu przy wchodzeniu.
Tak.
To tam jest część auta samochodowa, czyli kokpit, jak to Basia mówi.
Czy coś jeszcze? Aha, no najważniejsza chyba rzecz, o której ty chyba, Bartek, możesz najwięcej powiedzieć.
Czyli aha, panel sterowania kamperem, tak?
Tak, całym kamperem.
Panel sterowania kamperem, który służy nam do sprawdzania tego, co się dzieje u nas, czyli sprawdzić stan naładowania kampera. No jest pełny, bo jesteśmy podłączeni do prądu. Stan naładowania akumulatora samochodowego 2/3. On w sumie zawsze pokazuje tak, chyba że jest spalony, to wtedy wszystko pokazuje. Ilość czystej wody 2/3.
Nie mamy pełnej?
Mieliśmy pełne, bo się zmywała, więc może pokazuje trochę mniej. I Webasto, czyli ogrzewanie postojowe, ale w zimę się okazuje nie tylko postojowe.
Tak. I tam na dole jest jeszcze
Taki mały pstryczek elektryczek.
tak, taki mały pstryczek elektryczny. Ogrzewanie wody.
Jego włączamy, żeby woda w kranie była ciepła i zimna.
Tak. No aha, no i ważna rzecz, jak jesteśmy gdzieś na parkingu, to fajnie się też oddzielić tutaj, żeby nie było widać po prostu tego, co dzieje się u nas w kamperze. No i cóż, to chyba tyle. Dzisiaj nockę spędzamy gdzie?
Gniewoszów?
Gniewoszów, chyba tak.
Niedaleko Bystrzycy Kłodzkiej.
Niedaleko Bystrzycy Kłodzkiej. No i tutaj będziemy sobie zaraz robić ognisko, tak spędzamy Sylwestra. Co ty nagrywasz, Bartłomiej?
Ciebie.
A, okej. Mamy piękny widok, cudowny, ale to zobaczycie na zdjęciach. Chyba pokazaliśmy Wam wszystkie najważniejsze rzeczy w kamperze i odkryliśmy nasze tajemnice. <laughs> No i to tyle, no. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie.